No i dzisiaj mamy dalszą część pracy nad regeneracją, urządzaniem mojej kostki sto dwadzieścia pięć. Co zrobiłem? Okleiłem całe akwarium styropianem, przykleiłem taśmami, dlatego że kryzys energetyczny nas z lekka dotyka i aby zatrzymać ciepło, to zrobiłem. Co jest w środku? W środku jest grzałka, która najpierw była wsadzona i czekała ponad godzinę, żeby się, jak to mówią, zaaklimatyzować w wodzie i dopiero wtedy yy, włączona, ustawiona dwadzieścia cztery stopnie, które nie wiem, czy będzie widać, no nie bardzo, no chociaż tam jakby mocno się przypatrzył, to jest. Do tego wstawiłem korzeń jeden afrykański, drugi lignit. Teraz jeszcze muszę dosypać żwirek. No i to będą wszystkie urządzenia w tym akwarium, bo ma być to niby akwarium do kwarantanny. No, zobaczymy co później. Dziękuję.